My na przykładzie naszego projektu i tego, co robiliśmy przez ostatnie mniej więcej 2 lata, powiemy też o Agile u nas w organizacji, ale na przykładzie naszego projektu od strony takiej bardziej praktycznej, od kuchni, jak to wyglądało. Jest koniec dnia, więc już szczegóły techniczne Państwu oszczędzimy. Na <clears throat> dobry początek weźmiemy ślub. Każdy z Państwa gdzieś wśród swoich znajomych ten temat przerabiał, jeżeli nie, to przynajmniej widział na filmie. Wyobraźmy sobie, że panna młoda <clears throat> zamawia suknię ślubną przez internet. Wybiera model, określa rozmiar i odbiera go w dniu ślubu rano. No generalnie prosi się to o tragedię. Na 99,9% będzie niezadowolona. Niestety przez długi czas bardzo dużo projektów informatycznych była właśnie realizowana w ten sposób, to trochę o czym mówił Matt w tej pierwszej iteracji, którą robili. I wtedy taki projekt odbieramy po latach i właściwie albo się zdezaktualizował, albo nie działa, albo nie jest tak jak trzeba. W praktyce <clears throat> wygląda to tak, że panna młoda idzie do salonu, już na pierwszej przymiarce rezygnuje z tej sukni, którą miała wybraną od przedszkola właściwie. Potem jeszcze spotyka się wiele razy z krawcem w salonie i robi jeszcze dziesiątki poprawek do tego, aż rzeczywiście na koniec efekt jest taki, jak był oczekiwany. I to trochę to życiowe podejście jest coś, co było bliższe naszemu sercu, kiedy zaczęliśmy się zastanawiać nad wykonaniem pewnego projektu. Chodzi o system rejestrów państwowych i jest to bardzo duży system, przede wszystkim rozległy. On może, jeżeli chodzi o swoją logikę, nie jest aż taki skomplikowany, ale obejmuje dane wszystkich Polaków. Są one używane 24/7 i cały czas są potrzebne. Nasz system, oprócz tego, że te dane zbiera i przechowywuje, daje również dwa duże, ważne interfejsy. Jeden to jest aplikacja Źródło, o której jeszcze pewnie będzie więcej podczas naszej konferencji, która działa tak naprawdę w każdym okienku, w każdym urzędzie, gdzie Państwo załatwiacie swoje sprawy. Nowy dowód osobisty, nowe zameldowanie, akt urodzenia dziecka. To wszystko taka aplikacja obsługuje. I drugi interfejs to strona internetowa obywatel.gov.pl, gdzie już siedząc w domu można sobie z własnego komputera sprawdzić te dane, sprawdzić, czy dowód jest gotowy.
Natomiast zanim zaczęliśmy ten projekt, system trochę istniał, trochę nie. Jeden z jego komponentów, ten najważniejszy, czyli PESEL, działał w Polsce od 35 lat. Niektórzy nie wierzą, że tak dawno temu były jakiekolwiek komputery w Polsce, ale rzeczywiście tak było. Ten system oczywiście się już bardzo mocno zdezaktualizował. Inne systemy były też w różnym stanie, do tego jeszcze wrócimy. <clears throat> Nawiązując tutaj do naszej panny młodej, żeby pokazać, jak to wszystko działało, wyobraźmy sobie taką sytuację. Ona jest z Wrocławia, on ze Szczecina. Cenią sobie naturę, więc mieszkają na co dzień gdzieś pod Suwałkami, ale postanowili wziąć ślub tradycyjny góralski, jest to ostatnio dosyć modne, w Zakopanem. Żeby oszczędzić Państwu już długiej historii, generalnie tydzień urlopu minimum, żeby dowieźć wszystkie dokumenty, akty urodzenia, pojeździć pomiędzy tymi wszystkimi urzędami i trafić w końcu we właściwe miejsce. My, myśląc o tym projekcie, gdzieś na przełomie 2012 i 2013 roku, zastaliśmy go w takim stanie już rozpoczętym. Przez 3 lata trwały jakieś tam prace. Produktu generalnie jako takiego, który można byłoby używać, nie było. Natomiast został już skonsumowany budżet w części większej niż połowa i czas też więcej niż połowa. Deadline był absolutnie nieprzekraczalny, bo nie było już woli po raz kolejny przesuwać ustawę i jeszcze raz odwlekać wdrożenie tego rozwiązania, bo oczywiście my tu mówimy o systemie, ale jest jeszcze cała otoczka biznesowa do tego, tak sam system to tak jak już tutaj padało, to jest tylko jakieś narzędzie do realizacji. Ponadto doskonale zdawaliśmy sobie sprawę, że te dane do tego systemu nie są w dobrym stanie. Wiele lat były zbierane w różnych systemach, w tym, o którym wspomniałem, od 35 lat. W innym miejscu były to systemy rozproszone po całej Polsce i bardzo często zdarzało się, że dane jednej osoby, która przeprowadziła się z miasta do miasta, w tym drugim mieście były zupełnie inne. Jeszcze gdzieś tam w innym miejscu ktoś zbierał to w kawałkach w Excelu, a jeszcze w innym, i to jest wyzwanie samo w sobie, akty stanu cywilnego <clears throat> generalnie działały jeszcze tak w reżimie z czasów Napoleona, czyli na papierze. Oczywiście niektóre urzędy sobie organizowały jakieś własne systemy, co ułatwiało im pracę na co dzień, natomiast nam niekoniecznie, ponieważ każdy z nich interpretował je trochę po swojemu. Także mieliśmy tak naprawdę kilkaset milionów aktów albo w formie papierowej, albo w różnych systemach, których nikt nie konsultował między sobą.
Na sam koniec musieliśmy zbudować zespół ludzi na tyle odważnych, którzy będą chcieli razem z nami się tego podjąć. To też samo w sobie musieliśmy brać pod uwagę. No i krótko mówiąc, nie byliśmy w zbyt komfortowej sytuacji, to tak bardzo delikatnie konkludując, co zastaliśmy i podjęliśmy to wyzwanie. Podjęliśmy to wyzwanie, mając na uwadze to, że absolutnie, absolutnie nie sprawdzi się tu coś, co znamy. Nikt nie kupuje sukni ślubnej przez internet póki co. I musimy poszukać tutaj czegoś nowego.
No i właśnie, jak się do tego zabraliśmy? Otóż postanowiliśmy oprzeć cały proces wytwarzania tego systemu o zwinne metodyki wytwarzania oprogramowania, czyli właśnie o ten Agile. Pierwszym z takich filarów Agile'a jest zaangażowanie ludzi, czyli ludzie, interakcje ponad procesy i narzędzia. I chodzi właśnie o to, że żeby to zrobić, to właściwie samo hasło nic nie mówi. Trzeba do tego się jakoś zabrać od strony praktycznej. Czyli postawiliśmy przede wszystkim na udrożnienie komunikacji w zespole. Chcieliśmy, żeby ludzie ze sobą rozmawiali, więc codziennie spotykaliśmy się w niedużych grupach. Tych grup w całym przedsięwzięciu było kilka. Chcieliśmy, żeby to było takie grono kilkuosobowe raczej. I opowiadaliśmy sobie, co wczoraj zrobiliśmy, czym będziemy się zajmowali dzisiaj, jakie napotkaliśmy problemy, jak sobie z nimi poradziliśmy lub też zgłosiliśmy, no, ja sobie nie poradziłem, nie wiem jak, pomóżcie mi. Dzięki temu każdy z zaangażowanych członków zespołu mógł coś doradzić, mogliśmy się powymieniać wiedzą, ale też, ponieważ tych zespołów było kilka, to po zakończeniu takiej codziennej iteracji oni się spotykali ze sobą i między zespołami też wymieniali wiedzę. Mogliśmy to stopniować na kilku poziomach, żeby to szło dalej. Co tydzień natomiast robiliśmy takie dłuższe spotkanie, gdzie również wspólnie ocenialiśmy efekty pracy, planowaliśmy, czym będziemy się zajmować przez następny tydzień i dbaliśmy o to, żeby każdy mógł się wypowiedzieć na równych prawach, żeby ludzie nie mieli takiego poczucia, że są tylko trybikiem w maszynie. Każdy mógł powiedzieć coś, jeżeli miał dobry pomysł, wtedy wspólnie go ocenialiśmy i decydowaliśmy o tym, jakie podejście będzie najlepsze do danego problemu. W cały ten proces włączyliśmy klienta. Oczywiście on nie siedział z nami cały czas, ale w tych spotkaniach też cyklicznie uczestniczył i dzięki temu osoby, z którymi współpracowaliśmy od strony klienta, miały okazję się też poczuć częścią tego projektu i pracować z nami, tak jak czuć się współodpowiedzialnymi za to, jak to końcowo będzie wyglądało.
Kolejnym filarem Agile'a jest położenie nacisku na działające oprogramowanie ponad szczegółową, obszerną dokumentację i formalności. Chodzi o to, że kiedy sobie założymy na początku jakiś plan, który musimy wykonać i opiszemy go, to po pierwsze jest to bardzo duże przedsięwzięcie. Musimy wykonać mnóstwo pracy, przeanalizować mnóstwo aktów prawnych, przygotować bardzo obszerną dokumentację, ale może się okazać, że w międzyczasie to się zdezaktualizuje albo w ogóle coś źle zrozumieliśmy i właściwie to nie tego chcieliśmy. Czy my, czy klient, czy użytkownicy. Więc postawiliśmy raczej na to, żeby zrobić bardzo szybko coś, co można już obejrzeć, sprawdzić, jak działa i wtedy taki prototyp zweryfikować, czy rzeczywiście o to nam chodziło. Jeśli tak, kontynuujemy, jeśli nie, wtedy nie zmarnowaliśmy zbyt dużo czasu i możemy coś pozmieniać. Takim przykładem podejścia właśnie do iteracyjnego wytwarzania oprogramowania jest podejście do tego, jak migrowaliśmy dane z tych wszystkich rozproszonych systemów z całego kraju, bądź też z tych starych, gdzie były one gromadzone od kilkudziesięciu lat. Z biegiem lat to, jakie dane były gromadzone, w jaki sposób, w jakich strukturach, to się zmieniało, więc całe te zbiory, one miały w sobie dużo błędów, różnych anomalii w danych. Czasami pojawiały się takie sytuacje, że urzędy przez pewien czas nie wprowadzały jakichś danych. W nowych ustawach, w nowym systemie te dane były niezbędne. Więc musieliśmy opracować takie mechanizmy, które pozwolą nam po zmigrowaniu danych, uruchomieniu nowego systemu pracować w ogóle w oparciu o nową ustawę. Ponieważ było tego wszystkiego bardzo dużo, postanowiliśmy przygotować narzędzie, które tą migrację przeprowadzi od początku do końca, chociaż może niekoniecznie poprawnie, ale już będziemy mieli dane w nowym modelu, dla nowego systemu przygotowane i będziemy mogli uruchomić aplikację i zobaczyć, jak to tam w rzeczywistości wygląda. Takie uruchomienie aplikacji na tych już zmigrowanych danych, zresztą sam proces, który wielokrotnie nam się wywracał, bo coś nie działało, gdzieś nie było danych, a oczekiwaliśmy, że tam będą, spowodował, że wiele takich anomalii znaleźliśmy, a z kolei klient miał bardzo dobrą wiedzę na temat tego, co się w danym momencie czasu działo i jak to naprawić, jak to zinterpretować. Dzięki temu po odpaleniu systemu już na tych nowych danych zobaczyliśmy po prostu, jak to wygląda, wiedzieliśmy, co musimy pozmieniać. Programiści również wiedzieli, gdzie muszą zastosować jakieś wyjątki czy obejścia, żeby po prostu te stare dane działały. Kolejnym filarem manifestu Agile jest postawienie na bliską współpracę z klientem ponad formalności i procedury.
Tutaj bardzo nam zależało na tym, żeby przede wszystkim się dogadać, ustalić, jaki jest nasz wspólny cel, bo chcieliśmy wszyscy tego samego, żeby mieć dobry produkt, który będzie z korzyścią dla obywatela, z korzyścią dla urzędników, który będzie realizował to, co powinien. Więc spotykaliśmy się z klientami, z osobami zaangażowanymi w tworzenie tego wszystkiego. Dogadywaliśmy, co należy zrobić, a dopiero na koniec to spisywaliśmy. Takim przykładem jest na przykład sytuacja w bazie usług stanu cywilnego, gdzie nowe rozporządzenie wprowadzało 35 nowych wzorów dokumentów. Zresztą one są widoczne tam na ścianie w tle na tym zdjęciu. Mieliśmy bardzo dużo problemów z tym, żeby się wreszcie dogadać. Wymienialiśmy się pismami, to było opiniowane, dwa razy w ogóle implementowaliśmy to w systemie od nowa, aż w końcu postanowiliśmy, nie, tak dłużej być nie może. Spotkaliśmy się wszyscy razem, przeszliśmy przez każdą ścieżkę w systemie, która kończyła się wydrukiem i na tych wydrukach pokazaliśmy sobie palcem, co jest nie tak, co powinno być zmienione, jaki tam ma być zakres danych, jak to powinno wyglądać. I po jednym takim spotkaniu analitycy spisali te wszystkie uwagi, zbudowali z nich taki wysokopoziomową listę zadań, takich ogólnych, to się nazywa backlog, i później z programistami rozbili to na takie małe zadania techniczne, które można było w kilka, kilkanaście godzin wykonać. Po jednej takiej iteracji, po 2 tygodniach pracy przedstawiliśmy klientowi już gotowe formularze wydrukowane z systemu, w których były dosłownie drobiazgi. I generalnie coś, co zajęło nam kilka miesięcy, po zastosowaniu podejścia Agile w ciągu 3 tygodni było gotowe. Ostatnim z filarów Agile, z manifestu Agile jest postawienie na szybką reakcję na zmiany ponad realizację początkowo założonego planu. Dzięki automatyzacji zadań i zastosowaniu takich mechanizmów, które pozwoliły nam skoordynować pracę ponad 40 programistów, mogliśmy to wszystko wrzucić do systemu komputerowego, który pomagał nam śledzić zadania i zauważać, co tam się właściwie dzieje, co zmieniamy, które błędy się powtarzają. Szybko zareagować na to, że po raz trzeci na przykład zdarza nam się przypadek, że jakieś dane wymagają obsługi dodatkowego specjalnego znaku, jakiegoś tam G z kółeczkiem na przykład, którego w systemie nie było. Przy trzecim takim wystąpieniu po prostu postanowiliśmy wrzucić do systemu obsługę wszystkich możliwych znaków, jakie zdarzają się w ogóle w Europie i też trochę poza. Dzięki temu poświęciliśmy troszkę więcej czasu na rozwiązanie pojedynczego przypadku, ale potem już wszystkie kolejne poszły dużo szybciej.
No i to właśnie są te cztery filary manifestu Agile. To oczywiście nie jest nasz wymysł, to od lat 50. było stosowane w fabrykach do optymalizacji czasu pracy. Na przełomie lat 80. i 90. było stosowane w IT. A my to, co zrobiliśmy, wprowadziliśmy Agile do przestrzeni, do administracji publicznej. Mimo wszystkich przeciwności postanowiliśmy przeprowadzić ten projekt w oparciu właśnie o te zasady i wierzyliśmy w to, że przyniesie to pozytywny rezultat. I tak jak widzimy, jeżeli potrafimy się dogadać, potrafimy rozmawiać, to wtedy wszystkie procesy, narzędzia, formalności dostosujemy do swoich potrzeb. Kiedy mamy działający prototyp, który spełnia nasze oczekiwania, oczekiwania klienta, pasuje użytkownikom, to wtedy dokumentację do niego będzie nam dużo łatwiej napisać. Tak samo dokończenie, to znaczy rozbudowa prototypu do działającego produktu też pójdzie dużo łatwiej. No i wracając do przykładu z suknią ślubną. Kiedy planujemy zrobić coś na początku i ostatecznie wylądujemy na sam koniec, na tej ceremonii, na ślubie z zupełnie innym wzorem, zupełnie innym krojem sukni, no to nie zrealizowaliśmy tego planu, ale koniec końców wszyscy są zadowoleni.
I <clears throat> generalnie najważniejszym przesłaniem jest to, że bardzo rzadko ktoś na jakimś jednym z pierwszych spotkań mówi: o, świetny produkt, tak? Zwłaszcza jeżeli spotykamy się po dosyć długim okresie pracy. Raczej jest, no to nie do końca o to chodziło. To, że często się spotykamy i nawet jeżeli czasami kilka razy przewrócimy tą koncepcję do góry nogami, to co user experience stosuje na co dzień, że najpierw się rozmawia, szuka rozwiązań, szuka się gdzie, co trzeba zbudować, co trzeba poprawić, doprowadza nas do tego, że to może być coś zupełnie innego niż na początku, ale będzie to to, czego oczekiwał klient. My do naszego systemu wprowadziliśmy takich poprawek setki, nikt tego chyba nie policzył, ale na <clears throat> poziomie wszystkich naszych zadań, które realizowaliśmy, było tego bardzo dużo na porządku dziennym. Na potwierdzenie tych słów projekt Aktu Stanu Cywilnego, ustawa, która była, przepraszam, projekt ustawy o aktach stanu cywilnego, on był tworzony równolegle z naszymi pracami programistycznymi. Tak naprawdę zakres tylko tego modułu wzrósł mniej więcej o 40% podczas trwania projektu, a mimo wszystko dowieźliśmy go na czas. Właśnie dzięki zastosowaniu tego elastycznego podejścia. <clears throat> Żeby nie być nieuczciwym, to oczywiście nie jest to metodyka, która rozwiązuje wszystkie problemy, podobnie jak było to ze srebrnym pociskiem w prezentacji Agnieszki.
Trzeba uważać na pewne rzeczy. <clears throat> Przede wszystkim trzeba mieć pewne doświadczenie w estymowaniu tych zadań i w podziale tych zadań, dlatego że bardzo łatwo można wpaść w taką pułapkę, że no fajnie, poprawiamy, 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 mija czas, a tak naprawdę nie mamy gotowego produktu. Gdzieś trzeba postawić tą kreskę, kiedy zamykamy pewne etapy. To jest niezwykle istotne, żeby tego pilnować. Dosyć ważne jest to, żeby <clears throat> wszyscy byli zaangażowani, od klienta po wszystkich pracowników zaangażowanych u nas w dany projekt, bo jeżeli ktokolwiek się zacznie z tego wyłamywać, to model przestanie działać. To jest taka dosyć dobrze ułożona maszyna, ale pod warunkiem, że jest sprawna w całości i każda jedna tam przekładnia pracuje jak należy. W naszym przypadku po projekcie, to był bardzo duży projekt dla naszej organizacji, znaleźliśmy jeszcze też kilka zalet, nie tylko te pułapki, ale też kilka zalet i z powodzeniem stosowaliśmy metodyki zwinne na poziomie organizacji, również na poziomie dyrekcji i zarządu, ponieważ jest to dosyć fajny sposób myślenia i wiemy z naszej praktyki, że da się go stosować zdecydowanie szerzej. Bardzo często stosujemy go w różnych projektach w administracji publicznej, również takich, które wymagają od nas czegoś innego, czyli wprost nie za bardzo zgadzają się na Agile, oczekiwane są jakieś produkty innych metodyk. Mamy sposób na połączenie ich, czyli po prostu produkty, które są oczekiwane poza Agile, dekomponujemy, robimy z nich produkty Agile, produkujemy je, a summa summarum na koniec dla ostatecznego użytkownika, jeżeli są takie wymogi, są widoczne jako produkty czegokolwiek. To nie musi być oprogramowanie, to może być dokument w metodyce Prince2, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wewnętrznie stosować Agile. I dziękując już Państwu za uwagę, chcieliśmy jeszcze z Piotrem pokazać Państwu, jak wygląda gotowy, dobrze zrobiony projekt.